Dedykowaną wszystkim paniom tej wyjątkowej Nocy Kobiet. Wszystkie nasze panie czekają tysiące prezentów oraz masa atrakcji i niespodzianek. Losowe pancerki markowych perfum i kosmetyków, ekskluzywną bieliznę, najmodniejsze torebki i obuwie.
Witam wszystkich. Sieję wreszcie <laughs> Nutri Honey. Nutri Honey sieję. Wychodzi mi tak dawka między 25 a 30 na hektar kilogramów. Kupiłem na 3 hektary, a mam 2,30 dokładnie do zasiania. Nawozu dałem NPK 7, 32, 20. To dałem 300 kilo. To dałem 300 kilo, a saletrosan 26 azotu dałem 200 kilo. No i się śpieszę trochę, dlatego że jest że idzie burza. Straszna burza. Mam nowy sprzęt, jak widzicie, nie wiem jak tam to nagrywa, jak tam jest ustawione, bo nie mam czasu sprawdzić nawet. Ale to jest takie coś na smartfona, to się zakłada. Soczewka na smartfona, czy coś takiego. Soczewka na smartfona, tak. Ciach. I to jest fish coś tam. Bo są, akurat tutaj miałem 3 soczewki, takie nawet jedna taka luneta, też fajna sprawa. Jedna mikro, jedna taka z daleka, a jedna rybie oko, która jest teraz założona. No i tak jakby deszcz popadał, to nie trzeba by było wałować, bo jest fajnie. Tutaj wlało nam ostatnio, kurde, sporo. Późno, ale dobrze. No jeszcze tak do 10 na dwójce. Przyjechał kolega, zaraz go nagram, ciekawe co powie. On to więcej się śmieje niż gada, zaraz zobaczymy. O. Już hektar, ponad 1,5 hektara zasiałem.
To jest to Nutri Honey. Będziemy zbierać koniem z wozem. Sugar, sorghum jakieś tam, dobra. Trafiłeś na vloga.
O ty kurwa co?
<clears throat> Podzaczepiałem gadżety.
Ty, coś ty kurwa żeś ponawieszał. To tak dociążone to dobrze?
Dobrze.
Jak to się nazywa?
Sorghum.
Daj mi tego trochę.
Sorgo sudańskie. Mieszaniec. Trawy sudańskiej z sorgiem.
Jeszcze trochę.
Będziesz kaszę gotował?
Bo kurwa jak nim zejdzie, to ja pierdolę. Posieję sobie na próbę, zobaczę co to.
4 metry w górę rośnie. To przed oknem nie siej. No dałem obciążnik, żeby mocniej, wiesz, dociskało. Dobra, lecim. Jedziesz ze mną?
Poczekaj, przejadę się z tobą, zobaczę. I ile tego siejesz? A ja wyszedłem z domu, a u siebie słyszę tylko chlap klapa od ciemnika.
Aha.
Kurwa, mówię, no i on spierdolił mi. <laughs> Mówię, jadę. Jadę go gonię.
Zamknąłem, bo wykiprowałem ten, z worka. O Jezu. 25 kilo takie o. I to jest na hektar.
No.
I koniem trzeba wozić później. Z wozem.
Koniecznie. A skąd ty konia weźmiesz? Do mnie przyjdziesz.
Ty masz jednego.
Cześćka, kurwa, zaprzęgnie. I czego zgasiłeś, bo co się robi?
Bo za dużo na raz się zrobiło.
Pomysłów.
Błąd, że za dużo na raz wymagam od niego. Tak często jest, jak długo stoi. O, a ja zrobiłem tak, sprzęgło, to i to. I już mam przód, tył.
Za dużo wymaga. Co nasypałeś za nawóz?
Miałem taki Bialchemu nawóz 7 azotu, 32 potasu i 20 fosforu. I 300 kilo nawaliłem na hektar. To nieźle. I 200 kilo saletrosanu. Czekaj, no jeszcze o tak będzie. Kurde, gorąco w magazynie, wiesz, jak są drzwi. Napalił w tamtym roku, jak nie było drzwi, to tak nie napalało. Duszno. O. Widzisz, bałem się, że to trzeba będzie przeorywać, ale talerzówka na razie sobie daje radę.
No, nie, bo wiesz, rzadko jest.
A tu wiesz, niziutko, mokro. To może zostawiamy.
A na Zalewszu tuman kurzu na polach tam, nad Bugiem.
Co tam nie padało?
Padało tak jak wszędzie, tylko wiesz, to ziemia ta z Buga.
Namuł rzeczny. O.
Trochę to daleko ten twój.
Siewnik.
Do...
Daleko, do płotu bliżej jak do...
Trochę poza zasięgiem, kurwa.
I tak. Martynko był dzisiaj u mnie, mówi, że 90 ton tego z hektara wychodzi, rozumiesz?
Ty, omijaka robisz.
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Dobrze, bo co druga redliczka jest nastawiona.
A, co drugo siejesz?
I tak, także zewnętrzne sieją, także troszeczkę odjeżdżam.
Aha, to dobrze.
Ale no wozaż czerwony.
Kurwa, ja tam stanąłeś grubo. To nie będzie widać chaty, kurwa.
No. Za 2 miesiące 60 dni ma minąć i kosić. Pierwszy raz. Ciach. I żeby nie było mniejsze jak 65 cm, bo jakieś tam ma wtedy, wiesz, jakieś tam antyżywieniowe związki.
Jak ma... Niższa jest, tak?
Tak.
To super.
O, no widzisz. Muszę się wyrabiać, bo zaraz sianokosy już trzeba robić, kurwa, a to jeszcze nie zaś...
No, a ty dopiero trawę siejesz, kurwa.
A to dopiero się trawę sieje. No. Dobrze będzie. Ja w tamtym roku miałem i Saradeli 4 chyba hektary i tam z pastwiska dużo miałem bel ze 40, kiszonki, a w tym roku o stąd wziąłem 6 bel żyta. Tego wiesz, co tutaj było.
No widziałem jak ja mówię, kurwa, ludzie dopiero sieją, a ten już kosi.
No, już żniwa.
Już po żniwach, kurwa. <laughs> Nie wiem, z kim jechałem, śmieliśmy się, kurwa. O, już po żniwach. Kurwa, taki obciążnik z tyłu, z przodu, a jeszcze buja. Podrywa.
No tam ciężki ten tył. Nie wiem, czy tam leci, czy nie leci. A widzisz, kurzy, tam wcześniej nie kurzyło.
Nie, kurz była mgiełka, ale nie taka.
No przy takim nawozie to ja pierdziu.
Ja nie wiem.
Co to będzie?
Wypali, kurde.
Będzie piłami motorowymi ścinać.
Nie urośnie nic, tylko wypali.
Jak będzie wilgoć, to nic się nie będzie działo.
To wiesz, tu...
Przyszedł do ciebie SMS ten z ostrzeżeniami?
Tak, kurde, ja nie wiedziałem, gdzie uciekać, jak w burzę i pod drzewo nie wychodzić, prąd, że wyłączą.
Jak przeczytałeś?
Ja myślę, kurde, w piwnicy się chować, czy co? Ale jak piwnicy zaleje.
Ale wałki napierdzielają. Oj Boże, kochany. Ja to w tym roku to chyba złotówki na czymś nie zarobię, na zbiorach. Posiał ten łubin, kurwa, tak powschodził pokracznie, że ja pierdolę.
No bo wiesz czemu? W tamtym roku był kiepski, u mnie też nierówno dojrzewał. Niektóry przejrzał już, a niektóry zaczynał kwitnąć.
On wschodzi, tylko że jakoś tak nierówno zajebiście.
I teraz, no, i teraz to wszystko tak to samo.
Jedne są takie, a jedne dopiero łebki wystają z ziemi.
No. To od tych nasion właśnie.
A ziele, o Jezuniu, o Jezuniu, owiec tylko co ładnie.
No ja w tamtym roku też właśnie łubin.
No i nie wiem jak gryka będzie, nie? Posiałem dla zasady gryki.
Gryka to będzie. Gryka to będzie, dlatego że wilgoć teraz.
No jeździł, żem się w tym roku, wiesz ile ja w tym roku kurwa się najeździłem po polach,
Dobra, jedziemy tam teraz. No bo wapno siałeś.
Wapno siałem. Niektóre kawałki to 6 razy kurwa robiłem.
O tak.
No. Zanim żem opanował się.
6 razy byłeś.
Co?
6 razy na polu byłeś.
Ta, na jednym załóżmy, nie? Tu tam 6 razy, tam 5 razy, o tak o. Jakoś tak w chuj razy.
Mhm.
Ale ten pług jaki mój zajebisty, kurwa, ty.
Ten trzyskibowy?
Nie, ten siedmiu.
A, podorywkowy.
<laughs>
Siedmioskibowy, obrotowy.
Skurwysyn, wiesz, on bierze z 2,20. Ja już nie widziałem takiej orki.
O.
Wiesz, jak się zapierdala?
Tak szeroko?
No. I 60 pomyka, kurwa tam.
No bo jak na wiosnę, to nie musisz głęboko dawać, tylko aby.
No, a ja jakbym miał czym, wiesz, bo on ma takie te odkładnie, nie takie najmniejsze, nie? Jakbym miał czym pociągnąć, to na kółko tylko było puścił i orka.
Głęboka.
Taka o, załóżmy. Spoko.
Aha, na dwa palce.
Bo teraz ja orałem to tak o, 7-8. W porywach, nie?
Tutaj ja talerzówkę przeleciałem wcześniej, wiesz, na wiosnę. O. Na wiosnę, o i zapchało się.
No.
Troszkę, ale to nic, zaraz puści.
Kurde, te kombinacje alpejskie, ja muszę to wszystko... Czekaj, jak to było, teraz się zawracać. No tak. Brzegi najlepiej, wiesz, raz, dwa, trzy przejazdy zrobić. I wtedy już jak będę poprzeczniaki robił, to się zawrócę na trzy.
No to ja zawsze tak robię dookoła. Teraz tym małym siewnikiem to 5 razy, 4 razy. I wtedy właśnie tylko sobie obrotki robię i elegancko. Siewnik to tam na końcu to dostaje w gary.
No. On jak jest łubinem zapakowany, to wtedy ma troszkę gorzej. A jak wiesz, dławik dałem kiedyś, to wolno opuszczał, ale wyskakiwało mi to cały czas. Nie mogłem, musiałem trzymać ręką.
A jakby miał 3 ręce, to by nie przeszkadzało.
No. Też można było kupić taki, że elektryczny. Że włączasz guzik jeden i on wszystko robi za koleją, co tam ustawione. Toż tutaj w tamtym roku jak trawa była, to na tej górce nic nie było, tylko tu w dole. To dlatego wyorałem. A tu nie ma ekologii, temu rodziców też nie ma,
No można bydłować.
to można coś tam sypnąć.
Coś tu tak nierówno.
Bruzda była. Pach. Dobra, jeszcze jak nie zaczepimy, to będzie dobrze. O kur... Ono tak wystaje w takim miejscu kijowo. Nie wiem, jest jeszcze te sorgo, czy nie ma już.
No tego to nikt nie wie. Daleko do siewnika nie widać, czy lecą przez rurki.
Tak jak słońce świeciło od tylca, to było widać. Czekaj, teraz go o tu. Nie wiem, bo jak mi zbraknie nasion, to tam najwyżej co innego posieję. Jakieś unie.
Do tego mówisz 20 kilo
25 do 30, no.
na hektar.
I dawka kosztuje o taki worek 180 zł. To nie jest źle.
No.
60 tysięcy ziarenek na hektar. Ludzie.
A to się samo nie rozsiewa?
Zobaczymy. Później nie wyplenisz może. Nie, ona jest jednoroczna.
Tak?
Tak, że za rok trzeba znowu siać.
No nie lubi zimy.
No chyba. <clears throat>
No a tak późno siejesz, bo tak trzeba?
Tak. 12 stopni musi być ciepła w glebie. No tak jak ta, jak gryka. Też już się troszkę później się...
Jak kurde niedawno u strusia posiałem, a dzisiaj byłem w sklepie rano Semeniuk mówi do mnie, że ty już gryka u ciebie powschodziła.
Gryka, tak, gryka to moment. Czekaj, jakoś tu może by tak objechać, co? Może by objechać. W lusterkach widać fajnie wszystko. Widać, widać, a później w bruzdę ciągnie wiedzie i jebut. Bywało tak.
No.
A. Kurwa fachowo. Ciach. Dobra.
Ciach.
To burza to minie nas jeszcze, kurde, może tak być.
A to kurwa burze. Takie burze, że szkoda gadać.
Ale co, obsiałeś się już?
Tak.
No, ja zawsze pierwszy zaczynam siać i zawsze kończę. Ostatni.
Co jest?
Przyrzucam mi z B na C, to tak troszkę dłużej trzeba poczekać. Z B na C.
No.
No i dobra, ja też to ostatnie zasiewy już moje w tym roku. Już zasiane wszystko, tylko zebrać i na dopłaty czekać na zimę.
No. Ciekawe co to będzie z tymi dopłatami w przyszłości.
Zaraz do ekologii mają podokładać.
Twierdzą, że walczą.
Walczę, żeby było.
Chłopie, jakby za 2 lata nam wyrównali dopłaty, niechby dali po 50 euro dodatkowo do hektara, to szał chuja.
Ale przecież jest chyba 40 euro różnicy. Gdzie? Czekaj. 100. 100 euro to jest ile? 400, tak?
No.
A no tak. Robią co chcą. To...
Toż jak dadzą, to czemu?
To się weźmie, nie?
To się weźmie, tak jak do ekologii.
To nie powiemy, nie chcemy.
Do ekologii trzeba mają dodać 150 zł do hektara teraz. Było 800 prawie, teraz będzie jeszcze więcej.
O, widzisz. Na tych paru hektarach naleci. A ja teraz w tym roku znowu dołożyłem 4 hektary.
Ekologii?
No. I elegancko.
Ale co tam, co miałeś grykę?
No.
A tamten program ci się skończył?
Nie, program kontynuuje na klinie hektar 15, bo nie może być mniej, jak wiesz.
Aha, Ponią. Tylko że widzisz, ja jak dołożyłem, a ty też nie będziesz miał pewnie tej przejściówki.
Tak, od razu normalną, no.
No, nie będziesz miał. No.
Ale to nie martwię się tym wcale, Przemek.
No nie, no u mnie było
Kurwa tam, bez przesady.
7 hektarów, no to razy 200 zł więcej to 1400, ale to tak jak mówisz, że gorsze są problemy.
Tak to, kurwa. Biorę na klatę, uważam, że robię wszystko dobrze i chuj tam.
Ja też wszystko dobrze robię, tylko często źle wychodzi.
A to już wiesz, jak niezależne od ciebie, to...
No ale jak więcej nie umiem, to co?
No, to o co ci chodzi, tak? Kurwa. Walczymy, jak trzeba, kurwa, nie siedzimy.
Robim co możem. Ty weź siądź, to wszystko jak robię policzyłem, żeby wiesz, siano sprzedać, kiszonkę sprzedać i słomę sprzedać, to co zjedzą, to ziarno zbóż i to prawie, że to samo wyjdzie, jakbyś sprzedał. I bez trzymania krowów. Ale wiesz, ale obornika by nie było.
To by nie było co sprzedać bez obornika.
Nie byłoby zboża. Nie byłoby, żony bym się czepiał, bo nie miałbym co robić. A tak zawsze ona nie ma co robić, to się mnie czepia. I jakoś tam się żyje. Dobra, wyłączam to. 20.